Ja nazywam się Bartosz Witkowski. W internecie możecie mnie znaleźć pod pseudonimem Anselmos. Aktualnie pracuję w firmie STXNext jako Python Developer. Jak widzicie, mam 8 lat doświadczenia w tworzeniu oprogramowania. Za swoją karierę jako Python Developer zacząłem w 2012 roku, gdzie wcześniej pracowałem jako de facto Java Developer i w ciągu pół roku nauczyłem się Pythona od zera. Przy czym projekt, który miałem rozwijać, osoby tworzące te oprogramowanie w Javie tworzyły je przez półtora roku. My razem z zespołem zrobiliśmy to w 3 miesiące i projekt dalej był kontynuowany przez kolejne 4 lata, przynosząc zyski dla firmy, nie dla firmy STX, dla innej firmy. Od 2020 roku jestem współorganizatorem PyData, o czym już Patryk wspomniał. No i tutaj widzicie moje konta na GitHubie i blog, który współtworzę od 2017 roku. Przejdźmy dalej. Może zacznijmy od tego, czym jest Python i jak powstał. I mam tutaj takie kilka pytań do Was, które możecie sobie odpowiedzieć na nie. Większość pewnie będzie znała na nie odpowiedzi. To może zróbmy taką małą ankietę. Kto z Was używał Pythona? Ok, myślę, że wstęp będzie szybki. <laughs> Więc Python jest językiem obiektowym. Używając sobie komendy import this w Pythonie możemy sobie zobaczyć, jakie są główne zasady, którymi się korowi twórcy Pythona, jakby czym się charakteryzuje Python według Guido i takie wskazówki, które im dał. Są to chociażby jawne jest lepsze niż niejawne, proste jest lepsze niż złożone, złożone jest lepsze niż skomplikowane, płaskie jest lepsze niż zagnieżdżone, liczy się czytelność, no i tak mógłbym wymieniać jeszcze kolejne, ile to by było, 14 zasad, natomiast no, możecie sobie wpisać import this i zobaczyć to samo. Pierwsza wersja, taka oficjalna wersja, powstała w 1991 roku Pythona. I teraz kim jest Guido? Guido jest autorem Pythona i od 81 chyba pierwszego roku go zaczął tworzyć. Do 2018 roku był tak zwanym głównym twórcą tego języka i przez niego wszystkie informacje, które były wprowadzane do języka, wchodziły i bez jego akceptacji jakiekolwiek zmiany nie były w stanie być wprowadzone. Natomiast w 2018 roku doszło do pewnej zmiany, o której za chwilę przejdziemy. Sama nazwa języka wzięła się od komedii Monty Python, którą to sam Guido bardzo lubił i postanowił nazwać sam język Python od tego Monty Python. I tak, aktualnie istnieją dwie wersje Pythona, przy czym jedna z nich w styczniu 2020 odeszła na, powiedzmy, wieczną emeryturę. Przez jakieś 6, bodajże nawet 7 lat istniały dwie wersje Pythona, 2.7 oraz 3, tam któraś tam wersja dodatkowo jako tam 3.6 czy 3.7 i tak dalej. I niestety ten podział trwał przez dłuższy czas ze względu na to, że początkowe wersje Pythona posiadały jakby, działały wolniej niż Python 2.7. Te wersji Pythona trzeciego, Python 3 działał wolniej niż Python 2.7 i dopiero w nowszych wersjach zostały wprowadzone optymalizacje, które umożliwiły twórcom innego oprogramowania w Pythonie przejście na trójkę. No oczywiście nie wspominając o tym, że nie było kompatybilności wstecznej pomiędzy Pythonem 2.7 a 3 i żeby przenieść się między jedną wersją a drugą, trzeba było pododawać różne zmiany w kodzie, co uniemożliwiało automatycznie przeniesienie się do nowszej platformy. Ta sytuacja zmieniła się drastycznie jakoś w czasie 2.17, 2.18, gdzie faktycznie Python 3 zaczął być szybszy od Pythona 2.7 i to spowodowało taki tak zwany boom faktycznie na Pythona 3 i jakby jeszcze szybszy rozwój Pythona 3 i dodatkowy kierunek w tym, żeby całkowicie zdewaluować Pythona 2. Teraz pytanie, jaka jest domyślna wersja Pythona na Ubuntu? Otóż na Ubuntu aktualną wersją Pythona jest dwójka, przynajmniej na tym 18.04, którego ja jeszcze używam, niestety. Wynika to ze względu na samą kompatybilność wsteczną, którą wykazuje się system Debian i to jakby do czego zmierzają twórcy Debiana, aby oprogramowanie, które tworzysz na ten system, było cały czas kompatybilne i jakby cały czas istniało na tym. Przejdźmy dalej. Czym jest PEP? Ktoś wie? Pytanie? Ile osób wie, czym jest PEP?
Okay. PEP to jest Python Enhancement Proposals, czyli propozycje usprawnień Pythonowych. To właśnie dzięki nim jakiekolwiek zmiany w Pythonie są możliwe do uzyskania i wprowadzenia. Jak widać, sam PEP, w PEP-ie można wprowadzić tylko jedną zmianę dla języka. I ta zmiana w PEP-ie musi być odpowiednio uargumentowana. Python, PEP, przepraszam, PEP 1 opisuje taką ścieżkę formalną, jaką musimy spełnić, aby nasz PEP został zaakceptowany. I dobrze, i teraz przejdźmy już do faktycznej treści tego wykładu, który mam dzisiaj prowadzić, czyli jakie zmiany weszły w Pythonie 3.7. Przy czym zaznaczę, że to nie są wszystkie zmiany. Wybrałem sobie te, które uznałem za jakby istotne z punktu widzenia mojego, nie wiem, czy też waszego. To już będziecie musieli sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. I tutaj mamy kilka PEP-ów, które wybrałem i kilka zmian, które weszły w Pythonie 3.7. Przejdźmy po kolei po nich. Więc funkcja breakpoint. Sama nazwa jest na tyle intuicyjna, że możemy się domyśleć, do czego ta funkcja służy. Otóż używana jest do debugowania skryptów, tudzież patch aplikacji. Jest to takie dodatkowe ułatwienie. Jak sobie zobaczymy na przykładzie, w Pythonie 3.6 mamy PyDB oraz setTrace, dzięki czemu jesteśmy w stanie wprowadzić uruchomiony program w tryb debugowania i przeanalizować, co w tej linijce aktualnie się dzieje z naszymi zmiennymi obiektami i tak dalej. Natomiast w Pythonie 3.7 weszła ta zmiana właśnie breakpoint, która umożliwia nam szybsze i trochę łatwiejsze używanie tych breakpointów. Oczywiście tu chodzi tylko i wyłącznie o sytuację, w której chcemy faktycznie w samym kodzie wprowadzać taką zmianę. Środowiska typu IDE, na przykład PyCharm, umożliwiają nam automatycznie ustawianie takich breakpointów, więc to jest bardziej dla osób, które nie używają takiego IDE albo używają innych i akurat uznają, że jest im wygodniej wpisać sobie breakpoint, żeby być pewnym, że faktycznie w tym miejscu się im to wykona. Przejdźmy dalej. Tak, kolejna zmiana to funkcje czasowe związane z nanosekundami. Teraz, aby zrozumieć, dlaczego weszły te zmiany, prześledźmy sobie, dlaczego akurat w TimeTime używa się precyzji 64-bitowego floata i ten float przy użyciu tego floata po 104 dniach zaczyna on tracić nanosekundy. I tutaj konwersja z nanosekund na sekundy i ponownie na nanosekundy Uwidacznia nam ten błąd. Możemy to sobie zobaczyć na przykładzie, który wyczytałem z tego właśnie PEPA. Tutaj tylko i wyłącznie przetłumaczyłem na język polski samą przykładowy kod, który był w PEPie, więc nie będziemy wchodzić w szczegóły dotyczące matematycznych rzeczy tutaj opisanych. Natomiast widać tutaj w linijce tutaj przedostatniej, że dostajemy -1, a także w przypadku już printowania samego nanosekundowej wartości otrzymujemy błąd już na poziomie nanosekund. No i te funkcje nanoczasowe są tutaj podane. Myślę, że czasu by mi nie starczyło, żeby opisywać wszystkie informacje, które zostały w nich faktycznie wprowadzone i jakie umożliwiają opcje. Osoby zainteresowane mogą sobie doczytać to z samego PEPA, tudzież patch z informacji o Pythonie 3.7. Przejdźmy dalej. Dekorator data classes. W Pythonie 3.7 weszła właśnie taka zmiana dotycząca data class, czyli dodano dodatkowy dekorator, który umożliwia nam dużo większe ułatwienie sobie życia przy tworzeniu całego obiektu. Aby to zrozumieć, zobaczmy sobie przykład. I tutaj mamy przykład już użytego data class, jak widać, na samej klasie inventory item, które ma pola name, unit, price i quantity on hand. I mamy sobie pierwszą przykładową funkcję total cost, tak? Teraz ten dekorator cały, czyli data class, ułatwia nam, ponieważ tworzy dodatkowe funkcje, które bez niego musielibyśmy sobie manualnie je dotworzyć. I są to tak zwane dunderowe funkcje, czyli double under, double down, double dunder. Tutaj mamy chociażby pierwszy jest konstruktor, funkcja stringowa reprezentacji obiektu, no i wszystkie metody porównawcze pomiędzy dwoma obiektami tej klasy. I poniżej mamy przykład dla metody porównawczej równości tych obiektów pomiędzy sobą, gdzie ten data classes dekorator porównuje nam wszystkie te pola już używając samego tylko tego dekoratora. Import lib resources to jest dodatkowy moduł. Ułatwia tak samo nam w tym przypadku akurat wyciąganie sobie danych z plików, które nie są Pythonowymi.
I tak, w Pythonie 3.6 były dwie opcje i w poprzednich wersjach Pythona, gdzie mogliśmy sobie użyć prostego używania OS-a i joinowania wszystkich tam ścieżek i tak dalej, i tak dalej, i na samym końcu ściągania sobie pliku i odczytywania zawartości przy enkodowaniu UTF-8. Natomiast dodatkową opcją było PKG Resources. No, widzimy tutaj przykład, troszeczkę łatwiejsze. Natomiast zmiana, która weszła, jeszcze bardziej nam ułatwia używanie tych plików, ponieważ wpisujemy sobie import read text, no i czytamy sobie cały ten tekst bezpośrednio z tej ścieżki. Przy czym dodatkowo dla osób, które nie używają Pythona 3.7, a chciałyby tego używać, jest biblioteczka import lib resources. Opóźnione obliczenie anotacji. Ten PEP jakby omawia temat anotacji funkcji zmiennych, aby nie były one obliczane w czasie definiowania funkcji, tylko przetrzymywane w formie stringów w specjalnym takim stringu annotations. Zobaczmy sobie przykład. I tak w Pythonie 3.6 wersją kompatybilną z tym annotations jest tutaj ten przykład, czyli te oznaczenie właśnie stringowe tego, co faktycznie będzie oddawała nam funkcja, czyli to jest ta nasza anotacja. Natomiast w przypadku Pythona 3.7 mamy już nie stringową reprezentację, tylko faktyczną klasę jako klasa, która de facto tutaj w tym przypadku ta metoda makeFoo będzie nam zwracała de facto obiekt tej klasy, czyli jest to standardowy pattern singletona. Przy czym w Pythonie 3.7 niestety ta zmiana powoduje, że nie możemy sobie zrobić wersji kompatybilnej wstecznie poprzez odpowiednie zmanewrowanie sprawdzeniem, która wersja Pythona jest i czy trzeba wtedy zaimportować sobie dodatkowe annotations. Niestety ta zmiana powoduje, że ten import musi być jako pierwszy import musi być wykonany, właśnie ten tutaj from future import annotations. Bez niego kompilator wywali nam informację, że no tutaj nie jesteśmy w stanie tego użyć. Tylko czy do czegoś nam są potrzebne te anotacje? No chociażby w przypadku analizy statycznej kodu, abyśmy mogli sobie sprawdzić, czy faktycznie funkcja, którą używamy, zwróciła nam taką, a nie inną wartość tego typu. I tutaj możemy sobie użyć właśnie biblioteczki MyPy, która do tego właśnie tej analizy statycznej służy.
W kolejny PEP, który tutaj widzimy, to jest zmienne kontekstowe. Głównymi klasami, które weszły i które służą do tego, są kontekst oraz context var. Ta zmiana dotyczy zarządzania zmiennymi bardziej z perspektywy asyncio, czyli biblioteczki do asynchronicznego wyciągania i wprowadzania danych. Do tematu asyncio nie będziemy wchodzić zbyt głęboko. Natomiast sama ta zmiana wprowadza ten cały kontekst var, gdzie jest ona jakby naszym kluczem do danych, czyli takim, powiedzmy, pseudoobiektem. I jakby twórca tego PEPA zasugerował, żebyśmy używali metody get oraz set do pobierania i aktualizowania wartości. Tutaj mamy prosty przykład wykorzystania tego context vara, gdzie importujemy sobie context var. Następnie wykonujemy wprowadzenie, jaka to jest de facto zmienna, jakie ma mieć domyślną wartość. Pobieramy sobie ją i faktycznie tutaj będzie nam odprintowało 42. Potem sobie ustawimy na jedynkę, no i wartość jakby jest, to jest ten przykład obrazuje jakby zwykłe używanie zwykłej zmiennej, więc równie dobrze mogliśmy sobie używać zwykłej zmiennej intowej. Natomiast z perspektywy trochę innej, tą, którą zaraz pokażę, będzie to bardziej widoczne. I tutaj mamy ten cały context run, gdzie tworzymy sobie, tak jak wcześniej w poprzednim przykładzie, tą zmienną context var. Ustawiamy sobie ją na wartość spam. Następnie na ten moment pominiemy main, to za chwilę omówię dlaczego. Pobieramy sobie ten kontekst, czyli tak naprawdę bierzemy sobie weak reference do tego kontekstu i w tym kontekście uruchamiamy sobie tą funkcję main. W tym momencie wszelkie zmiany, które będą wprowadzone w zmiennej var, będą tylko i wyłącznie widoczne pod tym kontekstem. Co to oznacza? Że uruchamiając main poza kontekstem, nie będziemy w stanie używać context getVar, bo wywali nam, co jest oczywiste, błędem. Natomiast w samym tym runie ta zmienna kontekst i wyciąganie informacji z niej będzie prawidłowe i się wykona. I to oznacza, że wyciąganie poza już przy użyciu context getVar odda nam true, czyli ta wartość została zmieniona, tak jak jest widoczne w siódmej linijce w main. Jednakże poza tą funkcją main, czyli poza tym takim kontekstem, Ta zmienna pozostanie dalej wartością spam, tak jak to ustawialiśmy sobie na samym początku. I tak jak mówiłem, to dotyczy bardziej programów asynchronicznych, gdzie mamy sytuację, w której zmienna A może mieć wartość B, C, D. I to wszystko zależy od kontekstu i od tego funkcji asynchronicznej. Dobrze, przejdźmy teraz do Pythona 3.8. W Pythonie 3.8 wybrałem sobie te cztery zmiany, które zostały wprowadzone. I tak f-strings. F-strings to są takie specjalne wyrażenia i specjalna nomenklatura, która umożliwia nam wyprintowywanie zawartości zmiennej. Tutaj mamy bardzo prosty przykład tego f-strings. Natomiast w Pythonie i tutaj tak samo, to jest to samo praktycznie, tylko użyłem sobie dodatkowo zmiennej po to, żeby wyjaśnić, do czego służy ta zmiana debugowa. I w Pythonie 3.8 weszła zmiana name równe w nawiasach, no, w tych specjalnych nawiasach. Dokładnie. I ona umożliwia nam printowanie debugowe tej zmiennej, czyli nie dość, że nam printuje samą zawartość, i tu w przypadku Anselmos, to jeszcze printuje nam samą nazwę zmiennej, więc jakby to jest taki dodatek, który ułatwia nam zdebugowanie zawartości i zmiennej de facto, z której ta zawartość była wyciągnięta. Wyrażenia przypisania wartości. Jest to ta najbardziej kontrowersyjna zmiana, która weszła do Pythona 3.8. Tutaj dodana została specjalna anotacja. To jest te dwukropek równa się, czyli tak zwany walrus Morse, ze względu na jego podobieństwo do oczu i kłów Morsa. Umożliwia właśnie przypisywanie wartości w trakcie wykonywania innego wyrażenia, czyli na przykład list comprehension. I no, faktycznie to była jedna z przyczyn, dlaczego Guido postanowił zrezygnować z pełnienia funkcji głównego twórcy Pythona i jakby tego głównego osoby akceptującej zmiany do Pythona. Tutaj sobie możemy zobaczyć przykład tego, gdzie przed tą zmianą tworzyliśmy sobie najpierw zmienną i potem ją sobie sprawdzaliśmy w wyrażeniu. Tutaj akurat jest if statement. Natomiast ta zmiana wprowadziła, że możemy sobie tą zmienną wprowadzić bezpośrednio w wyrażeniu tym ifowym, bez jej wytworzenia przed.
I tak, dodatkowo kolejnym PEP-em, który wszedł i który spowodował te przeogromne zmiany w społeczności Pythonowej, tych korowych twórców Pythona, była tak zwana Rada Sterująca. Guido postanowił odejść na wieczne wakacje i w tym właśnie tej zmianie dotyczącej tej Rady Sterującej jakby nie było żadnego modelu, jak zarządzać takimi zmianami, bo jedyną opcją były właśnie te Python Enhancement Proposals, więc osoby z tego korowego społeczności tworzącej Pythona postanowiły użyć PEPA do właśnie zdecydowania, co teraz zrobimy z tym tematem odejścia Guido. Dlatego też stworzony został PEP, został stworzony kilka PEP-ów i jakby decydującą ilością głosów model z PEPA 8016 został wybrany, czyli właśnie ta rada sterująca, która jest zmieniana co jakiś tam czas. To nie jest dokładnie określone, bodajże 2 tygodnie, natomiast na ten moment jest tak, że ta rada jest na rok 2020 ustalona właśnie tutaj, jak widzimy, Barry Warsaw, Brett Cannon, Carol Willing, Thomas Waters i Victor Stinner. Natomiast w 2018 roku, jak Guido zrezygnował z bycia tym głównym twórcą, był na początku w tej radzie, natomiast w 2019 roku uznał, że nie jest to wystarczająco fajne i nie pociągał go tak bardzo ta bycie w tej radzie sterującej. No i postanowił zrezygnować z bycia w takowej radzie na rzecz tworzenia innych, ciekawszych rzeczy. Ok, kolejna zmiana, która weszła, to parametry tylko pozycyjne. W Pythonie istnieją dwa rodzaje parametrów. Jedne to parametry pozycyjne, drugie podawane poprzez nazwę, czyli keyword. Natomiast ta zmiana wprowadza odrobinę zamieszania, ponieważ mamy dodatkową składnię, tak zwany slash, do parametrów funkcyjnych, ale które mają być tylko pozycyjne. I możemy sobie zobaczyć przykład takiego błędu w sytuacji, w której zmienna b zostanie przypisana jako keyword. Otrzymamy wtedy type error, że no tutaj ten positional only argument musi być podany jak w postaci b, a nie jako keyword.
OK, Python 3.9. Tutaj weszły bardzo mało na razie zmian. Wersja Pythona 3.9 jest wersją na razie jeszcze w postaci alfa, więc na ten moment możemy sobie jej używać tylko i wyłącznie testowo, przynajmniej tak jest zalecane. I tak, i jakie zmiany weszły? Chociażby ten przestarzały, jakby tutaj nie omawiam wszystkich zmian, bo były to bardzo drobne zmiany, które no, uznałem, że nie ma sensu. Bardziej uznałem, że istotne są zmiany związane z parserem i AST dump. I tak, moduł parser służy do wyciągania zawartości de facto plików Pythonowych i przekodowania sobie ich i wyciągnięcia informacji, co tak naprawdę w takim pliku Pythonowym się znajduje, więc możemy sobie de facto w Pythonem przeparsować plik Pythonowy. Natomiast w tej wersji 3.9 ten moduł parser został oznaczony jako przestarzały i jest bardzo mocno nierekomendowane nie używać go. Moduł AST przejął jego taką rolę i to już przejął tą rolę w wersji Pythona 3.2 bodajże, jeżeli się nie mylę. I tutaj możemy sobie zobaczyć przykład już użycia tego AST, gdzie parsujemy sobie de facto kod Pythonowy i potem możemy sobie go przy użyciu exec i compile de facto wykonać. No i dostajemy hello world. Kolejną zmianą, która weszła, było właśnie te AST dump. AST dump umożliwia nam wyprintowywanie zawartości, którą sobie przeparsowaliśmy. Przy czym ta akurat zmiana konkretna wprowadziła dodatkowy parametr ident, który umożliwia nam ładniejsze formatowanie tego tekstu, który został wydumpowany. <laughs> Tutaj możemy sobie zobaczyć przykład takiego kodu, który został wyprintowany przy użyciu właśnie tego AST dump. No jak widać, sporo jest tych elementów, które są widoczne przez parsera i możemy sobie przeanalizować wszystkie rzeczy, które tu były tworzone. Ok. Istnieje jeszcze dla osób, które nie używają Pythona 3.9, czyli większości z nas, albo prawie wszystkich z nas, jest moduł AST Pretty jako dodatkowa biblioteczka. Możemy ją sobie pobrać. No i tak naprawdę robi ona to samo, co ten AST dump z tym parametrem. Tyle, że nomenklatura jest odrobinę inna, bo w przypadku AST dump trzeba było podać tylko ident i właśnie jaki rodzaj tej tabulacji ma być użyty, a w tym AST Pretty po prostu sobie printujemy tą właśnie, tak jak widać w tym przykładzie.
Ok. Mam tutaj jeszcze taką dodatkową informację. Możemy sobie zobaczyć, jak uruchomić wersję alfa. Są trzy metody, przynajmniej te, które ja znam. Pewnie jest więcej, natomiast to są te główne, których ja używałem i które są dostępne. Chociażby Docker czy PyEnv i używając PPA ubuntowego, tudzież debianowego. Poprzez Dockera, przy czym mały wstęp. Docker to jest taki system do wirtualizacji i utrzymywania kontenerów, gdzie możemy sobie nasze aplikację uruchomić całkowicie niezależnie poza naszymi biblioteczkami systemowymi. To tak skrótowo. I tutaj mamy opcję pobrania obrazu takiego dockerowego, no i samego uruchomienia. Tutaj mamy opcję, jak użyć sobie PyEnva, czyli dodatkowej biblioteczki napisanej w Pythonie do uruchamiania de facto innych wersji Pythona. No i tutaj widać, jak należy to wykonać, żeby zainstalować sobie wersję 3.9 dev, bo aktualnie wersje alfa a wersje alfa są oznaczane jako dev. Dodatkowo, żeby zrobić sobie prawidłowo wirtualne środowisko, możemy sobie pobrać VirtualEnv, aby sobie ułatwić późniejsze podłączenie tego w PyCharmie czy jakimkolwiek innym IDE. No tutaj jest opisane tak samo, jak wykorzystywać tego VirtualEnv i już sama aktywacja tego dodatkowej powłoczki shellowej, która umożliwi nam uruchomienie Pythona 3.9. I ostatnia opcja, którą omówimy, czyli poprzez Ubuntu, apt-geta. No tutaj widać te komendy. Jakby ktoś nie zapisał, prezentacje będą dostępne, także. Ok, to tyle. Dziękuję.